Lowell, jako współczesny stoik, łączy ciszę i humor, w każdym przypadku wysuwając na pierwszy plan głęboką perspektywę filozoficzną i osobliwe poczucie humoru. Rozważmy jego podejście bardziej szczegółowo i zacznijmy. Głębia wewnętrznego dialogu i zarządzanie reakcjami emocjonalnymi. Lowell postrzega swoje wewnętrzne rozmowy zarówno jako narzędzie medytacyjne, jak i źródło humoru. Każdego ranka patrzę w lustro i mówię: dzień dobry, cudowny mózgu. To nie tylko rozpoczyna mój dzień od komplementu, ale także przygotowuje mnie na problemy, które doprowadzą mój umysł do granic możliwości. Podejście Lowella pomaga mu radzić sobie z trudnymi myślami i nieustannie wciąga go w pozytywną przestrzeń mentalną. Takie wewnętrzne dialogi pomagają mu radzić sobie ze stresem, jednocześnie wprowadzając humor do jego codziennej rutyny. Lowell wykazuje stoicki dystans w zarządzaniu swoimi reakcjami emocjonalnymi i wyjaśnia tę sytuację w następujący sposób. Emocje mogą czasem pukać do drzwi i wdzierać się do środka, ale nie muszę ich gościć. Delikatnie sadzam je na krześle i mówię: zaraz do ciebie przyjdę. Zmniejsza to chwilowy wpływ emocji i daje Lowellowi możliwość oceny ich z bardziej obiektywnej perspektywy. Ta strategia zapewnia skuteczny sposób zarządzania wahaniami emocjonalnymi i pozwala mu być bardziej racjonalnym i wyważonym w podejmowaniu decyzji. Zarządzanie percepcją i humor oraz spokój psychiczny i cisza. Lowell z humorem podchodzi do napotykanych trudności. Kiedy nudzę się na spotkaniu, wyobrażam sobie, że ta sytuacja to starożytna lekcja filozofii. Wyobrażam sobie, że każdy jest filozofem i że dzisiejszą lekcją jest nauka cierpliwości, powiedział Lowell. Takie podejście przekształca negatywne sytuacje i czyni je bardziej znośnymi, a nawet przyjemnymi. Zarządzanie swoją percepcją w ten sposób zapewnia Lowellowi ochronę przed stresem codziennego życia. Lowell regularnie przeznacza czas na wyciszenie umysłu. Każdego dnia spędzam co najmniej 10 minut w ciszy. To przygotowanie do chaosu reszty dnia, mówi. Te ciche chwile zapewniają jej zarówno mentalną, jak i emocjonalną odnowę oraz sprawiają, że jej umysł jest jaśniejszy i bardziej skoncentrowany. Lowell postrzega te procesy jako okazję do odosobnienia i ponownego skoncentrowania się na chaosie współczesnego życia. Strategiczne wykorzystanie ciszy. Lowell używa ciszy jako narzędzia w komunikacji. Czasami najlepszą odpowiedzią jest brak odpowiedzi. Daje drugiej osobie przestrzeń do dalszego wyjaśnienia swoich myśli, podczas gdy ja mam szansę lepiej zrozumieć, co naprawdę ma na myśli, mówi Lowell. Ta strategiczna cisza zarówno pokazuje szacunek dla drugiej osoby, jak i pozwala Lowellowi lepiej ocenić sytuację. Takie podejście daje mu przewagę, szczególnie w złożonych lub emocjonalnych dyskusjach, ponieważ milczenie daje mu czas na zachowanie spokoju i szersze spojrzenie na sytuację.
Metody Lowella oferują dogłębne spojrzenie na to, jak filozofia stoicka może być stosowana we współczesnym życiu, pozwalając jednostkom prowadzić bardziej świadome, zrównoważone i spokojne życie. Z drugiej strony poczucie humoru tworzy atmosferę lżejszych i przyjemniejszych relacji, co skutkuje szczęśliwszym i zdrowszym środowiskiem dla obu stron. Moc przepraszania i reagowania na potrzeby. Lowell rozumie, w jaki sposób przeprosiny mogą poprawić równowagę sił w związkach. Przyznanie się do błędu jest dla mnie sprawdzianem siły. Uczę się na błędach i mówiąc, przepraszam, zrobię to lepiej. Wzmacniam siebie i moje relacje, powiedział Lowell. Dla Lowella jest to nie tylko przyznanie się do popełnienia błędu, ale także część osobistego rozwoju i dojrzałości. Takie podejście zwiększa intymność w relacjach i ułatwia procesy naprawcze. Okazując wrażliwość na potrzeby bliskich, Lowell sprawia, że czują się oni docenieni. Dbanie o potrzeby mojego partnera jest wyrazem mojej miłości do niego. Czasami oznacza to dawanie im własnej przestrzeni, a czasami po prostu bycie przy nich, mówi. Ta wrażliwość buduje głębokie zaufanie i zrozumienie w związku, ponieważ wszyscy czują się rozumiani i wspierani. Wspólne milczenie i bycie godnym zaufania. Lowell zna wartość spokojnych chwil spędzonych razem. Niektóre z naszych najlepszych chwil są wtedy, gdy nic nie mówimy. Po prostu cieszymy się spokojem bycia razem, mówi. Ta wspólna cisza wzmacnia więź w związku, ponieważ cieszą się byciem razem w zrelaksowany sposób bez presji. Niezawodność Lowella w jego związkach jest jedną z jego najbardziej charakterystycznych cech. Kiedy składam obietnicę, dotrzymuję jej. A to być może najcenniejszy dar, jaki możemy sobie nawzajem dać, mówi. Ta konsekwencja tworzy solidny fundament zaufania w związku i przyczynia się do rozwoju długotrwałej więzi. Lowell podkreśla znaczenie wolności w związku. Prawdziwa miłość nie polega na posiadaniu siebie nawzajem, ale na byciu wolnym razem. Każdy z nas ma swoją własną podróż, a wspieranie tych podróży jest oznaką naszej miłości. Takie pełne szacunku podejście zachęca obie strony do osobistego rozwoju i pomaga związkowi rozwijać się w zdrowszy sposób. Metody Lowella zapewniają zarówno praktyczną mądrość, jak i głębokie zrozumienie i wrażliwość na relacje. Każde działanie wnosi wartość dodaną do związku, a jego poczucie humoru pozwala na rozwój relacji w lżejszej i przyjemniejszej atmosferze. To zdrowe i zrównoważone środowisko relacji pozwala obu stronom być szczęśliwymi i spełnionymi, a filozofia Lowella stanowi potężny przykład tego, jak można ją zastosować we współczesnym życiu.
Inspirowanie ich oraz szczera i otwarta informacja zwrotna. Lowell dba o swój rozwój osobisty i cele, aby inspirować swoich bliskich. Przywództwo przejawia się w czynach, a nie słowach. Doskonaląc siebie, staram się inspirować ludzi wokół mnie do pozytywnych zmian, mówi. Takie podejście motywuje ludzi wokół Lowella i zachęca ich do wykorzystania własnego potencjału. Zapewniając otwartą i szczerą informację zwrotną, Lowell tworzy zdrowe środowisko komunikacji w relacjach. Przejrzystość w relacjach jest podstawą długotrwałych więzi. Delikatnie przedstawiając fakty, wzmacniamy nasze relacje, mówi. Taka informacja zwrotna zapobiega nieporozumieniom i pomaga przezwyciężyć problemy w związku. Lowell rozwija wewnętrzną dyscyplinę, aby zachować spokój i orientację na rozwiązania w trudnych czasach. Podczas sztormowej pogody trzeba być spokojnym kapitanem u steru statku. Zachowując spokój w czasach kryzysu, uspokajam siebie i moich bliskich, wyjaśnia. Ta umiejętność sprawia, że związek staje się silniejszy w obliczu trudności, a nie rozpada się. Tworzenie przestrzeni dla rozwoju i spokoju w warunkach stresu. Lowell tworzy przestrzeń dla rozwoju osobistego swoich bliskich i wspiera ich w samodzielnych poszukiwaniach. Każdy potrzebuje własnej przestrzeni. Czasami najlepszym wsparciem jest wycofanie się w razie potrzeby i pozwolenie im na samodzielny rozwój, mówi. Takie pełne szacunku podejście zachęca obie strony do indywidualnego rozwoju i sprawia, że związek rozwija się w zdrowszy sposób. Lowell potrafi zachować zimną krew w trudnych sytuacjach. Zachowanie spokoju, gdy wszyscy inni panikują, dodaje ludziom wokół mnie pewności siebie i ułatwia nam znajdowanie rozwiązań, stwierdza. Ten spokój pomaga mu podejmować skuteczne decyzje i zarządzać kryzysami w trudnych czasach. Wspólne milczenie oraz okazywanie miłości i przywiązania. Lowell wie, że wspólne chwile ciszy mogą zwiększyć intymność w związku. Wspólne spędzanie czasu w ciszy pozwala nam łączyć się poza słowami. To tworzy głębokie zrozumienie i spokój w naszym związku, mówi. Te wspólne chwile ciszy wzmacniają komfort i zrozumienie w związku. Lowell okazuje miłość i przywiązanie w związkach poprzez drobne, codzienne działania. Drobny dotyk, uśmiech lub podziękowanie to sposoby na okazanie mojej miłości. Te małe gesty mają wielkie znaczenie, mówi. Te zachowania stale przypominają mu o jego zaangażowaniu w relacje z bliskimi i o tym, że mu na nich zależy. Zachowanie Lowella pokazuje, jak filozofia stoicka może być stosowana we współczesnym świecie, a jego poczucie humoru rozjaśnia powagę relacji. Podejścia te zachęcają zarówno Lowella, jak i drugą osobę w związku do życia w szczęśliwszym i bardziej satysfakcjonującym środowisku, dzięki czemu obie strony czerpią siłę od siebie nawzajem i nadal się rozwijają.
Siła przebaczenia, determinacji i cierpliwości. Lowell uznaje znaczenie przebaczenia w relacjach i ma do niego wyjątkowe podejście. Przebaczenie oznacza pozbycie się ciężaru przeszłości i pójście naprzód lżejszymi krokami. Porzucenie urazy oferuje nowe początki dla mnie i moich bliskich, mówi. Takie przebaczenie promuje pokój i pojednanie w związku, pomagając przezwyciężyć złożone bariery emocjonalne. Lowell wykazuje się determinacją i cierpliwością w relacjach. Wielkie drzewa rosną powoli. Dzięki cierpliwości i determinacji nasze relacje z czasem przyniosą owoce, powiedział Lowell w analogii. Okazanie cierpliwości i determinacji pozwala relacjom rozwijać się w zdrowy sposób i zwiększa odporność w trudnych czasach. Poza byciem skutecznym słuchaczem Lowell dąży do bycia dynamicznym słuchaczem. Słuchanie to nie tylko słyszenie słów, ale także rozumienie znaczeń, które kryją się w ciszy między nimi. Kiedy rozmawiam z moimi bliskimi, staram się słuchać nie tylko ich słów, mówi. Takie dogłębne słuchanie wzmacnia wzajemne zrozumienie i komunikację oraz zapewnia bliższy dostęp do prawdziwych uczuć i myśli bliskich. Lowell stara się działać z empatią w każdej sytuacji. Empatia zaczyna się od przejścia kilku kroków w czyichś butach. To pozwala mi zrozumieć, co dana osoba czuje i pomaga nam nawiązać głębsze relacje, wyjaśnia. Empatia umożliwia Lowellowi podejmowanie właściwych kroków w relacjach i sprzyja wzajemnemu szacunkowi i zrozumieniu. Lowell jest zaangażowany we wspieranie wolności swoich bliskich. Największym darem w związkach jest wspieranie naszych wolności przy jednoczesnym zachowaniu wzajemnego zaangażowania. Każdy z nas ma swoją własną podróż, a wspieranie się nawzajem w tych podróżach wzmacnia nasz związek. Taka wspierająca postawa przyczynia się do indywidualnego rozwoju obu stron i zapewnia zdrowszy związek. Podejście Lowella pokazuje, że jest on zarówno mądrym, jak i wrażliwym partnerem. Dostosowując filozofię stoicką do współczesnych relacji, tworzy środowisko, w którym obie strony są szczęśliwe i zadowolone. Poczucie humoru Lowella łagodzi trudności w związkach i pozwala obu stronom cieszyć się wspólnym czasem.